W sobotę siedemnastego sierpnia na placu przy Świetlicy Wiejskiej w Mirostowicach Górnych odbyły się gminne dożynki. W barwnym korowodzie przemaszerowali rolnicy, gospodarze gminnych wsi, gospodynie, zespoły śpiewacze i mieszkańcy. Wszyscy zgodnie przyznali, że to był trudny sezon. Susza utrudniała pracę, a pożary pochłonęły wiele hektarów zboża.
Obfitość zbiorów jest rezultatem wyprężonej i wytrwałej pracy rolnika, ale zależna jest także od zmienności pogody, czego w naszych dziejach doświadczamy w sposób szczególny.
Naprawdę ciężka praca rolnika. Mamy coraz więcej technologii, coraz to nowsza jest technologia, ale e, aura, czyli pogoda robi nam takie psikusy, że jak nie jednego lata jest za mokro, to drugiego znowu jest za sucho.
Wszyscy mamy świadomość, jak wielkie znaczenie ma rolnictwo dla mieszkańców naszego kraju, dlatego też dobroć i jest dla nas wszystkich sprawą niezwykle ważną.
I, i praca tych ludzi wymaga wielu poświęceń, wielu godzin, wielu potu wylanego, żeby na końcu ucieszyć się tym, że zebrali swój oczekiwany plon.
Jako przedstawiciel rządu pana premiera Mateusza Morawieckiego w regionie chcę mocno podkreślić, że dbałość
Wójt podziękował rolnikom za ciężką pracę, tym bardziej, że gospodarstw rolnych na terenie gminy Żary jest coraz mniej.
Jestem im wdzięczny, że tak jak powiedziałem, gmina zmienia troszkę charakter swój, jeżeli chodzi o, o, o takie typowo wiejskie już zagrody, bo coraz więcej jest też i niewiejskich, ale dużo rolników zostało, dużo rolników dalej gospodarzy i dużo rolników dalej przyczynia się do tego, że stajemy się gminą pożądaną, jeżeli chodzi o produkty rolne.
i przyłączenie się suszą. Pozdrawiam wszystkich uczestników uroczystości dożynkowej i życzę szczęśliwej pomyślności oraz satysfakcji z codziennej pracy. Szczęść Boże, w podpisie wojewoda lubuski Władysław Zajc. Dziękujemy serdecznie. Szanowni Państwo, wśród gości, którzy pojawili się na dzisiejszej uroczystości, jest również widziana przeze mnie radna województwa lubuskiego, pani Małgorzata Głośniowska-Kola.
Wielu tutaj gospodarzy wytwarza takie produkty, które idą później w Polskę, jeżeli chodzi o sprzedaż, z czego się bardzo cieszę.
Zapraszam na scenę. Pani radna oprócz tego, że przyjechała na święto plonów gminy Żary, ma do przekazania bardzo miłą informację.
I w każdej możliwej sytuacji, w każdym możliwym zadaniu będę ich wspierał tak, jak będę mógł.
Jak się okazuje, rolnicy z terenu gminy Żary najchętniej uprawiają zboża.
Przede wszystkim, jeżeli już to zboża. Zboża różnego rodzaju, czy pszenżyto, czy żyto, czy owies, ale nie tylko. Jest ziemniak tak samo, chociaż w tym roku się bardzo mało ziemniaka pojawia, dlatego że no, sadzeniaki były drogie. W związku z tym no, nie wszyscy się zgodzili na to, żeby, czy, czy odważyli na to, żeby kupić. Kukurydza, duża, duże ilości kukurydzy, która jest też przetwarzana albo na jakieś kiszonki, albo na paszę, albo po prostu jako produkt dla, dla innych potrzeb innego, innych, innych firm. Także różnorodność, jeżeli chodzi o gospodarzy, jest różna. Wiemy, że pewne obwarowania unijne powodują to, że zanikają na przykład, jeżeli chodzi o uprawę trzody chlewnej, tak? No ale gdzieniegdzie zdarzają się jeszcze, że są te świnki, no i jeszcze jest bydło, czyli bydło, które, które również hodowane przez rolnika. No i to, co powiedziałem, są też działkowcy, którzy uprawiają czy królika, czy małe kury jakieś, czy jakieś kaczki. To wszystko wpływa na to, że ta gmina dalej, mimo, tak jak powiedziałem, zmiany, która no jest w jakiś sposób nieunikniona, bo ludzie, którzy chcą mieszkać na wsi, nie zawsze chcą mieć wokół siebie zagrodę ze zwierzętami, z jakimś drobiem, ale staramy się, aby i rolnicy, i inne osoby miały z tego tytułu naprawdę korzyść dużą.
W tym roku jest jeszcze gorsza susza jak była ostatnio, nie? To widać po kukurydzach, no, po łąkach, po tym wszystkim, nie? Także produkcja roślinna to jeszcze coś tam daje, a przy bydle my bazujemy już na krowy jedzą to, co miałyby jeść na zimę, nie? Te pasze zimowe przejadają faktycznie w okresie letnim, gdzie powinni bazować na, na łąkach, na, na trawach.
Gościom czas umilały zespoły śpiewacze.
Dzisiaj są dożynki, trzeba się radować i za nasze plony, i za nasze plony Bogu podziękować. I za nasze plony, i za nasze plony Bogu podziękować. Choć wiele trudności polski rolnik znosi i tylko o pomoc, i tylko o pomoc Pana Boga prosi. I tylko o pomoc, i tylko o pomoc Pana Boga prosi.
Żniwa już skończone, a zboże sprzątnięto. Dzisiaj w naszej gminie, dzisiaj w naszej gminie obchodzimy święto. Dzisiaj w naszej gminie, dzisiaj w naszej gminie obchodzimy święto.
Na scenie można było zobaczyć Czerwoną Jarzębinę z Lubanic, Jutrzenkę z Sieniawy Żarskiej, rodzinę muzykującą z Łukaw, a także zespół Habry ze Złotnika.
Jestem taki pełen werby, że, że co strasznego.
Energii?
To jest to, to, ta atmosfera, no a co może być więcej? To, to czuć to, to wszystko tutaj.
Wieńce, wieńce dożynkowe każdy przynosi, to jest same takie, takie no, no to fajne tak po prostu, bo może my nie jesteśmy rolnikami, ale, ale są rolnicy, którzy na to pracują, a myśmy y, też wyrośli w tym i to jest fajne.
I jak dzisiaj pani się bawi?
Bardzo dobrze. Dożynki są udane, wszystko jest super, pogoda jest wspaniała. My też żeśmy śpiewały super. Wydaje mi się, że wszystko jest okej.
A dlaczego lubi pani takie imprezy?
No, jestem tyle lat związana z zespołami, że no, jest to naprawdę wspaniałe. Wyjście z domu, nie siedzenie przed telewizorem, przed komputerem.
A czym dożynki wyróżniają się na tle innych imprez?
Dożynki, no to jest spotkanie wszystkich znajomych z całej okolicy. No i jest to fajne.
Często bywasz na tego typu imprezach?
Nie za często, bo nie mieszkam w Polsce.
A jak to się stało, że dzisiaj znalazłaś się na dożynkach w Mirostowicach Górnych?
Spotkałam się z koleżanką po dziesięciu latach i postanowiłyśmy, że pojedziemy sprawdzić, jak to jest na imprezie.
Jest bardzo ciekawie, fajna impreza jest. Oby więcej takich.
I lubi pani tego typu imprezy?
Tak, tak, bardzo lubię.
A dlaczego?
No, z dziećmi przychodzimy, dzieci się fajnie bawią.
Jestem mieszkańcem tutaj, jest, jestem bardzo zadowolony.
Często bierze pan udział w tego typu imprezach?
<laughs> No myślę, że w dożynkach gminnych w swojej miejscowości to nie częściej jak raz na dziesięć lat. Najbardziej podobają się zdecydowanie balony. Jest przelot balonem, ale tylko piętnaście metrów. Syn powiedział, że za mało i, i nie lecimy w tym roku.
Na dożynkach nie zabrakło stoisk warsztatowych, na przykład garncarskiego i robienia wianków. Była fotobudka, wioska rycerska, pokaz tresury psów, siłowanie na rękę, dmuchańce dla dzieci, a nawet lot balonem. Podczas dożynek rozstrzygnięto konkurs na najpiękniejszy wieniec dożynkowy, najlepszy chleb i najsmaczniejszą domową nalewkę.
Będziemy oceniać zarówno wygląd, smak, woń I wspólnie z komisją podejmiemy, która nalewka wygra. Jesteśmy już po ocenach na najsmaczniejszy chleb dożynkowy.
Tradycyjnie mamy upominek, który ktoś z Urzędu Gminy będzie wręczał zespołowi.
Protokół jest sporządzony i przystępujemy do oceny nalewek, które w dniu dzisiejszym zostały wyłożone tutaj przed sceną i będziemy je
Domyślam się, że mógłby to być pan wójt, gdyby był w zasięgu wzroku.
Właściwie można powiedzieć, że komisja
oceniać.
Czekamy wobec tego na, na, na pana wójta, a ja korzystając z okazji, że
ma takie miłe zadanie, prawda? Bo tak chleb pyszny, nalewka też smaczna.
No tak powiem żartobliwie, mile to jest tak na początku, zobaczymy, jak będzie przy końcu nalewek, ale myślę, że wszystko się uda i będzie sprawnie, ładnie i smacznie.
mamy wolną chwilę, a to nie jest takie proste i łatwe, to dodam, przypomnę albo powiem po prostu, że mamy także tutaj dzisiaj warsztaty z robienia wianków. Do godziny dziewiętnastej. Proszę się rozglądać uważnie na tych wszystkich stoiskach.
Jak się panu podobają dożynki w Mirostowicach Górnych?
Są też warsztaty garncarskie, darmowa fotobudka.
W każdej miejscowości, jak co roku w naszej gminie, są wspaniałe dożynki, także należy się cieszyć, bawić się i dziękować za tegoroczne plony.
Są konkursy organizowane przy stoiskach Gminnej Biblioteki Publicznej Gminy Żary z siedzibą
Najsmaczniejszy chleb dożynkowy upiekł Jan Nowicki z Grabika. Najlepszą nalewkę natomiast przyrządziła Grażyna Gałandziej ze Stawnika. W kategorii wieńca tradycyjnego pierwsze miejsce i talon o wartości tysiąca dwustu złotych otrzymało koło gospodyń wiejskich Olbrachtów. Najpiękniejszy wieniec współczesny wyszedł spod rąk pań z zespołu śpiewaczego Wesoła Gromada z Mirostowic Górnych. Zespół również otrzymał talon o wartości tysiąca dwustu złotych.
Pędzony z wiatrem poprzez świat szeroki, oglądam się za siebie. Nadzieja drzemie w sercu gdzieś głęboko, a nadziei głos odczytuje wciąż, że gdy się spotkamy, zaśpiewamy tak. Laj, la, na, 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 o, o, laj, la, na, na, na. I wy? Laj, la, na, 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 o, o, laj, la, na, na, na. I dziewczyny? Laj, la, na, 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 o, o, laj, la, na, na, na. Laj, la, na, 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 o, o, laj, la, na, na, na. Ręce w górę, klaszczemy mocno. Raz, dwa, trzy, cztery.